Kłaniam się, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii Subiektywnie, w której to podsumowujemy sobie newsy z branży technologiczno-mobilno-growej. W tym tygodniu miałem w ogóle nie przygotowywać subiektywnie, natomiast pojawiło się kilka dosyć ciekawych informacji, którymi chciałbym się z wami dzisiaj nimi podzielić. Zatem bez zbędnego przeciągania jedziemy, bo tematy są dosyć, można powiedzieć, delikatnie kontrowersyjnie. Pierwszy temat to rzecz jasna w momencie, kiedy przygotowywałem dla Was porównanie Galaxy Buds trzy bez dopisku Pro oraz AirPods trzy, dosłownie chwilę po tym po sieci poszła informacja, jakoby Galaxy Buds trzy Pro zostały wycofane. I nie inaczej jest do tego momentu, czyli do dzisiaj mamy dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dalszym ciągu Galaxy Buds trzy Pro są wycofane ze sprzedaży i nie wiadomo, kiedy wrócą. Dopytywałem się, natomiast nie mamy oficjalnej informacji, kiedy ostatecznie Buds trzy Pro pojawią się i ja w dalszym ciągu upieram się, pozwólcie może nawet, że pokażę, bo mam swoje testowe egzemplarze. O co chodzi? Chodzi o te gumeczki, które tak jak w AirPodsach i zresztą jak w każdych innych słuchawkach trochę droższych, gdzie mamy dobrze działające A N C, mamy możliwość wyjęcia tych gumek. Ja akurat tutaj w przypadku swoich egzemplarzy starałem się je nawet zepsuć, natomiast w przypadku mojego egzemplarza po prostu trafiło się tak, że się nie popsuły. Więc absolutnie tutaj nie mówię tak, że nienawidzę tego wkładania, więc absolutnie chodzi tutaj o to, że wszystkie budsy się psują, natomiast psują się, a z racji tego, że Samsung mimo wszystko tymi słuchawkami, czy całą linią Galaxy Foldów, Z Foldów, Z Flipów czy S-ek, no uderza w ten segment klasy premium, nie może sobie pozwolić, żeby jakiekolwiek egzemplarze się psuły, no bo tutaj mówimy o słuchawkach naprawdę z wyższej półki i ja to jak najbardziej rozumiem. Natomiast odkładając ten temat na bok, bo tutaj ewidentnie jest problem, o czym już było mówione na Reddicie, ja na ten moment mogę powiedzieć, że jeżeli to zostanie naprawione, są to naprawdę bardzo dobre słuchawki, które moim zdaniem, jeżeli ten problem zostanie naprawiony, będą warte tych około tysiąca złotych, bo jest to świetna alternatywa dla AirPods Pro, które oficjalnie zostały wycenione podczas premiery coś tam na około tysiąc czterysta złotych. Natomiast tak jak mówię, na ten moment nie mamy możliwości kupienia tych słuchawek. No i w sumie dobrze, bo jeżeli Samsung dał pupci, nie przetestował wszystkich elementów podczas wydania tych słuchawek, no to teraz są zbierane żniwa. Żniwa są zbierane w dalszym ciągu po ostatnim wydaniu nowych akcesoriów. Już, już pomijam tutaj temat Budsów trzy czy Budsów trzy Pro, które tak jak powiedziałem, no są ewidentnie podobne trochę do AirPodsów, natomiast wiadomo, Samsungowi tutaj nic nie można zarzucić, bo pod wieloma względami, tak jak mówiłem zresztą w porównaniu, są to zupełnie inne słuchawki, w sensie tam, gdzie element mógł zostać zmieniony, to został zmieniony, natomiast w dalszym ciągu nie cichną słowa krytyki na temat tego, co Samsung zaprezentował swoim Galaxy Watchem Ultra. I tu już, moi drodzy, nie chodzi o to, że to jest jawna kalka jeden do jednego, bo tak jak powiedziałem, moim zdaniem to nie jest kalka, to jest według mnie jawne inspirowanie się. Jako jeden z pierwszych opublikowałem na temat Galaxy Watcha Ultra. Parę osób doszło do wniosku, że ej, ale przecież jest to zupełnie inny produkt. Okej, ja nie powiedziałem, że on jest kropka jeden do jeden i tutaj najczęściej pojawiają się głosy, że przecież ekran jest okrągły, a w Apple Watchu mamy kwadratowy, przecież ekran Okrągły jest zupełnie inny. Tak, ale nie mówimy tutaj o ekranie, mówimy tutaj o funkcjach, mówimy tutaj o głównych cechach urządzenia, o tych paskach, o tych przyciskach akcji, które automatycznie z defaultu uruchamiają tryb aktywności. Zresztą o tym ostatnio przygotował materiał Michał Pisarski, a jeszcze chyba dzień wcześniej M K B H D na swoim kanale. Zatem jak widzimy, nie jestem sam i wiele osób, wiecie, w temacie Galaxy Ultra, Watcha Ultra nie kontaktowałem się za bardzo z Michałem, po prostu mamy podobne wnioski co do tego typu urządzenia. Zresztą z M K B H D też na pewno się nie komunikowaliśmy. Niedobrze, mam nadzieję, że Samsung wyciągnie wnioski po tego typu reakcjach stanowczej większości klientów, potencjalnych klientów. Moi drodzy, nie mamy jeszcze premiery iPhone'a szesnaście, która ma się odbyć za dwa miesiące, a już zaczynają się pojawiać raporty, przecieki, liki na temat nowego iPhone'a siedemnaście. Ja już tutaj w tym miejscu muszę ostudzić zapędy niektórych osób. Moi drodzy, mamy połowę lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a mówimy tutaj o potencjalnej premierze na wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Zatem na ten moment mówienie na temat jakichś większych lików, przecieków i tego, że na pewno tak będzie wyglądać iPhone siedemnaście czy siedemnaście Pro czy siedemnaście Slim, jak się mówi, to moim zdaniem ja bym trochę pofolgował i pohamował się z, ze swoimi przypuszczeniami. Tak, coraz więcej pojawia się w sieci informacji, jakoby ten iPhone, o czym już zresztą Wam mówiłem, miał być też wersją Slim, czyli iPhone'em mocno odchudzonym z ośmiu milimetrów do pięciu milimetrów. No i znowu Apple pokazuje nam doskonale, w jaką stronę chce podążać. Zresztą pierwsze kroki poczyniło już w przypadku iPada Pro M cztery, odchudzając to urządzenie. Nie wiem, jaki to jest sens. Ja pozwoliłem sobie machnąć ćwierka na Twitterze na ten temat. No moi drodzy, znowu wracamy do mody, że urządzenia są sexy, jeżeli są cienkie, a mi osobiście brakuje takiej mody, która chyba nigdy nie została jakoś na dłużej utrwalona i zapoczątkowana przez większych producentów, żeby na przykład ładować smartfony raz albo dwa razy w tygodniu. Myślę, że większość ludzi na taką modę zwróciłoby bardziej uwagę, aniżeli na super cienkie urządzenia. Mało tego, moi drodzy, dostaliśmy nawet jawne informacje na temat tego, że model siedemnaście, siedemnaście Slim, siedemnaście Pro i siedemnaście Pro Max, czyli wszystkie cztery urządzenia, wow, będą posiadać ekrany sto dwudziestohercowe O L E D, czyli jeżeli, zresztą chyba to już jakiś czas temu mówiłem, jeżeli nie chcesz mieć podstawowego iPhone'a z sześćdziesięciohercowym ekranem, a masz do tego pełne prawo, no to sugeruję się wstrzymać do przyszłorocznej premiery, no bo już wszystkie ekrany będą sto dwudziestohercowe. Jeżeli chodzi o procesory A dziewiętnaście, A dziewiętnaście i modele Pro A dziewiętnaście Pro. osiem, osiem jeżeli chodzi o wersje bazowe i po dwanaście gigabajtów modele Pro. Ceny mają być podobne, natomiast model Slim, tak dokładnie ten odchudzony, co dla mnie jest absurdem i totalną głupotą, tu już nie chodzi o samą baterię, ale sam fakt, że niewygodnie korzysta się z dosyć cienkiego urządzenia, które niezbyt dobrze wkomponowuje się w dłoń, no ale co ja tam wiem, to urządzenie ma się zaczynać od około tysiąca dwustu do tysiąca trzystu dolarów, zatem będzie to cena bardzo, bardzo duża, która ostatecznie ma być wyższa niż model siedemnaście Pro Max. Ale tak jak mówię, moi drodzy, ja za bardzo nie chcę tutaj szerzyć informacji, ponieważ do premiery pozostał jeszcze rok. Jak będziemy powoli, sukcesywnie zbliżać się do premiery i premiera będzie za parę miesięcy, tak jak teraz na temat iPhone'a szesnaście można powiedzieć naprawdę dużo, tak do siedemnastki jeszcze spokojnie do przyszłego roku sobie poczekajmy, nic na wariata. Ale premiera najbliższego iPhone'a ma się odbyć nie we wrześniu tego roku, czy we wrześniu następnego, Ale mówimy tutaj o iPhone'ie S E cztery, o którym już tak dużo Wam mówię, który już, y, ma się niedługo pojawić i to urządzenie ma być po części odpowiednikiem iPhone'a szesnaście, natomiast trochę tam z bryłą iPhone'a piętnaście. Krótko mówiąc, z ekranem sześć przecinek jeden cala, ekran OLEDowy sześćdziesiąt herców, procesor A osiemnaście, sześć bądź osiem gigabajtów RAM i pojedynczy aparat czterdziestoośmiomegapikselowy. Produkcja rzekomo ma ruszyć już w październiku tego roku, aby na wiosnę, jak to w przypadku modeli S E, pojawił się również ten nowy model. Na Digital Times zaczęły pojawić się coraz większe spekulacje na temat składanych iPhone'ów. Mało tego, mówi się, jakoby Apple już podpisało umowę z Samsungiem na dostarczanie ekranów i o dziwo składany iPhone, który ma zadebiutować w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, nie będzie taki jak, y, Galaxy Fold czy Pixel Fold, a będzie taki jak Z Flip. Ostatnia piątka i szóstka. Zatem jak widzimy, a raczej nie widzimy, bo to są tylko i wyłącznie plotki, a jak już mówię, że od dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie ma co rozmawiać, a już w dwa tysiące dwudziestym szóstym totalnie, totalnie nie ma sensu, no to znowu sugeruję się wstrzymać, natomiast wiadomo, ploteczki są, jakie źródło, ktoś tam coś tam powiedział, szczegółów nie znamy żadnych. W moi drodzy, w ostatnim czasie podczas, y, omawiania nowych iPhone'ów szesnaście, lików dotyczących nowego iPhone'a szesnaście, bardzo dużo dostaję pytań, czy warto poczekać na nowe modele, czy kupić iPhone'a piętnaście czy piętnaście Pro. Wspominałem Wam o tym, więc być może jeszcze raz warto jest to powiedzieć, bo nie do każdego ta informacja dotarła. Pozwoliłem sobie sprawdzić ostatnie ceny iPhone'ów i kiedy one rosły, kiedy one malały, kiedy te ceny spadły, bo jak dobrze wiemy, w zeszłym roku spadły, a wszystko to rzecz jasna wynika z umocnienia się złotówki na rynku. Zauważmy proszę, że w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego te ceny iPhone'ów co roku były albo takie same, albo wyższe. Wszystko to doskonale możemy zauważyć na grafice, że po prostu złotówka nie była zbyt stabilna. Dlatego w tym roku nie zdziwię się, jeżeli te ceny w tym roku na polskie zostaną jeszcze obniżone, być może o sto dwieście złotych. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, iPhone szesnaście w dalszym ciągu będzie kosztować tyle samo co piętnastka, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, co w przeliczeniu daje nam cztery tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie zdziwię się, jak będzie za cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model szesnaście Plus za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, co w Polsce daje nam pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie zdziwię się, jak będzie pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć oraz modele Pro dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć oraz Pro Max tysiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Natomiast zaznaczam, że w tym roku mówi się w kuluarach, że modele wszystkie Pro, nawet ten mniejszy, będą zaczynać się od dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtów. Zatem cena to już zależy od Apple'a. Albo pozostanie, tak jak w zeszłym roku w przypadku modelu sto dwadzieścia osiem gigabajtów na poziomie pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, albo po prostu analogicznie do wersji dwustu pięćdziesięciu sześciu gigabajtowej będzie kosztować sześć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Model szesnaście Pro Max na pewno będzie się zaczynać od dwustu pięćdziesięciu sześciu i jego cena to siedem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Moi drodzy, ostatnio dostaliśmy kolejną betę iOS osiemnaście, w tym przypadku dopisek cztery. Mówimy tutaj rzecz jasna o wersji deweloperskiej. Jakie zmiany zostały wprowadzone? Raczej niewielkie, ale poinformuję. osiem nowych tapet do CarPlay. W ustawieniach pojawił się specjalny przycisk iCloud, dzięki któremu mamy alternatywny sposób włączania naszego iClouda. Nowy interfejs latarki w modelach piętnaście i piętnaście plus, kosmetyka w ustawieniach aparatu oraz lekkie modyfikacje ikon giełdy oraz lekkie zmiany w centrum sterowania. I na ten moment po zainstalowaniu bety cztery tyle zmian zauważyłem, zatem raczej są niewielkie. Jest stabilnie, jak ktoś chce sobie instalować betę publiczne albo deweloperskie, bez problemu może. Moi drodzy, Elon Musk uruchomił swój superkomputer. O tym już zresztą mówiłem podczas jednego z ostatnich, no już nawet nie ostatnich, parę tygodni temu, żeby nie powiedzieć miesięcy, superkomputera Elona Muska, który został stworzony typowo do sztucznej inteligencji. Komputer składa się z ponad stu tysięcy układów graficznych Nvidia H sto, a jeden egzemplarz takiej karty na polskim rynku waha się od stu pięćdziesięciu do nawet trzystu tysięcy złotych. Zatem kwota wydaje się naprawdę gruba. Mało tego, same urządzenia są chłodzone cieczą, które dziennie mają potrzebować co najmniej miliona galonów wody. Jeden galon to niespełna cztery litry. Dyrektor generalny Memphis Light Gas and Water oszacował, że zakład X A I Memphis może używać do stu pięćdziesięciu megawatów energii elektrycznej na godzinę. Moi drodzy, no oficjalnie został zaprezentowany nowy Mi Band dziewięć. Do polskiej premiery na pewno jeszcze sobie trochę poczekamy. Podejrzewam, że jeżeli chodzi o polskie warunki, cena również trochę podskoczy. Ekran w opasce z poziomu jasności na poziomie sześciuset nitów skoczył do tysiąca dwustu, zatem przeskok ogromny. W dalszym ciągu mamy wyświetlacz AMOLED o przekątnej jeden przecinek sześćdziesiąt dwa cala z odświeżaniem na poziomie sześćdziesięciu herców. Xiaomi mówi na temat o szesnaście procent dokładniejszego pomiaru tętna oraz monitoringu snu, który również został poprawiony o blisko osiem procent. No i tutaj możemy się na chwilę zatrzymać, zatem to doskonale pokazuje, jak niedokładne musiały być te wyniki, skoro tutaj o szesnaście procent lepsze pomiary tętna i o osiem procent lepsze pomiary monitoringu snu. Ja wiem, że opaska tania, żeby nie powiedzieć bardzo tania, bo na rynku chińskim to w przeliczeniu na złotówki około sto trzydzieści złotych, wersja z N F C sto sześćdziesiąt dwa, a jeszcze teraz edycja ceramiczna, coś za około sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. Bateria w urządzeniu również podskoczyła ze stu dziewięćdziesięciu miliamperogodzin do aż dwustu trzydziestu trzech. Producent obiecuje, że nowe urządzenie będzie działać do dwudziestu jeden dni przy topowym użytkowaniu oraz dziewięciu dni przy intensywnym korzystaniu z Always On Display. No i tutaj trzeba pochwalić, że jeżeli faktycznie tak będzie, dziewięć dni z włączonym Always On Display oraz dwadzieścia jeden dni bez Always On Display, no to trzeba powiedzieć, że życzę sobie i nam wszystkim, żeby wszystkie smartwatche, pełnowymiarowe smartwatche tyle wytrzymywały na jednym cyklu ładowania. Czekam, myślę, że niedługo zamówię swój egzemplarz i będę miał możliwość przygotowania dla Was recenzji takiego Mi Banda, a potem podejrzewam, że ze dwa trzy rozdam na konkurs. No nic, moi drodzy, chyba z mojej strony byłoby to wszystko, jeżeli chodzi o recenzję Z Folda sześć oraz Z Flipa sześć. Po weekendzie siadam już, myślę, że w niedzielę wieczorem, jak wrócę z urodzin teściowej, to zabieram się za przygotowywanie scenariusza do Z Folda sześć oraz Z Flipa sześć, zatem spodziewajcie się recenzji we wtorek oraz w środę. No i na koniec pytanie ode mnie do Was, jak Wy zapatrujecie się na iPhone'a siedemnaście Slim. Czy potrzebujemy takich cienkich urządzeń? Czy faktycznie komukolwiek z Was jest to potrzebne? I nie neguję, jeżeli komuś z Was jest to potrzebne, to śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli będziecie jeszcze w stanie uargumentować mi takie decyzje, to jak najbardziej spoko. No i czy trzymacie kciuki za Samsunga i uważacie, że Samsung wybrał trochę niezbyt dobrą drogę podążania za tym trendem upodabniania się do Apple'a, mimo iż często się z tego Apple'a na przełomie ostatnich wielu, wielu lat śmiał. Sekcja komentarzy należy do Was. Ja Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!